Siemaneczko, witam Was w Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj łaźnia na osiemdziesiąty piąty poziom i już tutaj pierwszy zawodnik to Sai. Bo wbiłem sobie, jest dwadzieścia dziewięć, już jest trzydzieści, bo akurat miałem takie pół minutki, żeby wbić. To z, mm, zacząłem nagrywać od środka, a nie od zewnątrz, bo jeszcze, e, bym nie zdążył wbić. A dlatego tak późno wbijam, bo tutaj mam piętnaście minut błoga i mam nadzieję, że w ogóle mi te błogo starczy. Mm, okej, leczenie ran. Pyk, ładnie. Pyk. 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 O, pięknie. Okej, kto teraz? Mm, Ten łowca sobie zlotał buty z kica i ogólnie ma cały ekwipunek taki, no już powiedziałbym taki najlepszy, jaki można mieć. Tylko właśnie broń, jakby miał jeszcze z licytki, to by już był totalnie taki nie do rozwalenia, tak według mnie, no ale jeszcze teraz to taki jakiś słaby jest, nie wiem dlaczego. Może łumki niedopracowane czy coś. Zobaczymy, z kim tutaj przyjdzie nam walczyć w losowaniu, bo już chyba tutaj nikogo takiego mm, nie uderzę bez losowania. Chociaż zobaczymy. Tutaj kolejny mak, maksymalny. Zobaczymy, jak z nim pójdzie. On ma E Q bardzo dobre, jeżeli chodzi o takie E Q bez legend. Mm, ma tutaj leczenia ile? tysiąc siedemset. Ja mam tysiąc trzysta sześćdziesiąt. No. O, cebek taki słaby dosyć. pięć, sześć, siedem. Nie, nie jest on aż taki słaby, wam powiem, ale jednak mógłby być mocniejszy. Zobaczymy. Tak, żeby mi starczyło na mm, leka. Pyk. Pyk. Leczenie ran. Ale jaki mocny.
No nie, no nie. Uff. Jakby był krytyk, to padłem. To padłbym. O. Jezu, już mi było ciepło. On nie ma legend, a mnie tak ścis. Masakra. Dobra, jest już losowanie i zobaczymy, z kim będę walczyć. I tutaj walka z pierwszym tancerzem. Zobaczymy, jak pójdzie. Liczę na dużo krytyków i może jakieś C B K. <laughs> Właśnie C B K już wbiło i po ratunku ma. To znaczy po ratunku już. No, no tak, no po ratunku już. Więc raczej będzie troszkę łatwiejsza walka, ale i tak tutaj widzę, że... O, ratunek. Klątwa. O Jezu, ale mnie ciśnie. Hmm. Ciężko tutaj cokolwiek zrobić, bo ciśnie mnie mocno. O Jezu, dotyk mu wbił. A ja już nie mam many, czyli ojć, będzie ojć, ciężko. Mm. Ale on ma dużo leczenia w ogóle. Pyk, pyk. Tak jest. Zostało nas trzech. I zobaczymy, z kim teraz przyjdzie mi walczyć. A może właśnie nie, może będę czekał na ostatnią walkę. I jednak musiałem em, walczyć, a nie stać sobie jak mykoś. I to jeszcze z takim chyba najmocniejszym magiem. Zobaczymy, zobaczymy. E, ogólnie ja już mam ratunek, o Boże. A on ma full H P. O Jezu, ale mnie ciśnie. Ile on ma leczenia? Z trzysta więcej ode mnie. Nawet może więcej. czterysta jakoś. Mm, kurde, ale słabo. Gdyby mi teraz taki dotyk wszedł. Ale nie. Nic mi nie wbiło. Ile mu zostało? czterdzieści osiem procent. No szkoda, że mi to nie wyszło, bo jednak myślałem, że ta łaźnia będzie jedną z lepszych, skoro mi już tak dobrze poszło. Ale Gdybym nie trafił na tego Raimundasa, tylko bym został i bym siedział, czekał na kolejną walkę, to może bym wygrał jeszcze. Em, ogólnie bym wtedy walczył w finale i może by mi się udało wygrać, no ale jednak tutaj los chciał inaczej i jednak przegrałem. No ale cieszę się z tej łaźni, bo naprawdę dobrze mi w niej poszło. I, i oby więcej takich, tylko jeszcze tutaj by było fajnie, gdybym wygrał, nie? No więc żegnam Was i zapraszam do kolejnych moich produkcji.